Snydera starcie dwóch Kryptończyków jest bardzo widowiskowe i no nie da się ukryć, cieszy oko, bo akurat talentu do wizualiów Snyderowi odmówić po prostu nie można, ale skala zniszczeń, jakie są w międzyczasie poczynione, jest wręcz niewyobrażalna. Koronnym tego przykładem jest Kal-El unikający lecącej w jego stronę ciężarówki, by potem farmić aurę na tle płomieni wybuchu, w którym zapewne zginęło wiele osób, ale najwyraźniej jest to poświęcenie, na jakie Superman jest gotów. Dla kontrastu w tegorocznym filmie widzimy Supermana, który podczas walki cały czas stara się minimalizować straty. Celowo odciąga wielkiego potwora jak najdalej od skupisk ludzi, odwraca jego uwagę od cywili. Ba, prawdopodobnie najbardziej supermańskim geście w swojej filmowej karierze ratuje psa i wiewiórkę przed zagrożeniem ze strony kaiju. Widzimy więc, że dla niego nie ma podziału na tych, których warto ratować, i tych, których można spisać na straty. Dla niego każde życie jest równie ważne, co dodatkowo podkreśla moment, gdy wyrzuca Guyowi Gardnerowi, że on i jego ekipa zabili potwora, zamiast przetransportować go w kosmos, w bezpieczne dla niego i innych